Gra mnie wywaliła! Chyba za tyle latarek, ile dałem! No kurwa, scam ten pies jest w chuj, nie? Niesamowity endgame to był. Przez całą grę mnie łoili jak chcieli. Ja dzisiaj miałem takie sny podupcone. Był chłop. Ja to narysuję może, sobie wyobraź. Jest sobie las, no nie? Jakieś drzewka, coś tego, to se skopiuję, razy milion. Jesteśmy w tym lesie. Chłop stał i śniło mi się, że ja stałem obok niego tutaj, no nie? Temu chłopu z nosa zwisał pająk na sieci, czaisz? Taki pająk. Taki. Ja pierdzielę, ja się tak brzydzę pająków. I sobie wyobraź, że jak zobaczyłem tego pająka w tym śnie, to się obudziłem, budzę się. Taki rozjuszony, otwieram oczy, patrzę, pająk na pościeli. I tak pierdolałem z całej epy ręką. A zamachnąłem się, tylko że leżałem, więc zamachnąłem się w dół. Uderzyłem się w prawe jądro. I tak se zajebałem, że nie mogłem przez pół godziny zasnąć, rozumiesz? Była piąta trzydzieści, o szóstej zasnąłem. No niesamowity to był sen, wpłynął na rozwinięcie scenariusza dzisiejszego dnia niesamowicie. Zaczynamy z surwikiem, moi drodzy. Ale tu muszę uciec. Tu jest turbo skupka na ucieczkę. Afroboy. Spodnie takie eleganckie i załoga Murder Hill. No nie mów, że nie baja. Jak to chyba jest najlepszy Adam, chłopie, z tego uniwersum. Jest! Bartek Blender z B P S-em! Zapisz to w kalendarzu, stary. Uuu, stary Borgo, jak ja go dawno nie widziałem. Cześć. Proszę nie rycerz, bo tylko rycerz mi się kojarzy z tą mapą. Najlepiej M jeden Killer i wtedy uciekamy z mapy. O, Blight. Zajebista sprawa. Nowhere? Puścił? Ta, jest dalej w chase'ie, tym jednym. Dobrze. Bardzo polubiłem sprinta, mój ulubiony perk na ten moment. Jakoś nigdy nie przepadałem za nim, ale od wczoraj jestem zakochany w tym perku. O, do mnie idzie. Gdzie ja mogę biec? Tu. Czy tu jest gdzieś sensowne ucieknięcie? Nie. Sensowne ucieknięcie, odejście. Zobaczymy, jak się będzie z nim chase'ować. Na razie chcę wykręcić jak najwięcej generatorów. Dobra, Bartek ma wyjebane wściągnięcie. A, a teraz już nie kręci! <laughs> Teraz postanawia, a idę! <laughs> Bartek mnie nienawidzi. Nie wiem, co ja mam począć. Chodź ze mną. No chodź ze mną.
A, to tyle. No nie wierzę. No unlucky meczyk. Ja chciałem finesse w ogóle użyć. Ani razu jeszcze w chase'ie z tym Blightem nie byłem. Nie wiem, bardzo dziwnie się gra. Bartek co mi pokazuje. Ja tylko muszę uciec z tej, z te, z tej rozgrywki. Idę ściągnąć. Nie rozumiem tego gościa. Czemu on aż tak patrzy na to, żeby, wiesz, Bartek kręć tam, to pilne. No, nie fajnie tuneluje. Jedna paleta, jedno rozwalenie palety, palety, dwa flashlighty i gościu ma dość. Tu jestem. Gdzie? Jest gdzieś jakiś generator? W miejscach z paletami? O, odpuść, stary. No jak on nie, nie, nie mindgame'uje? Nawet się nie odwrócisz? <laughs> Wariacie. Raz. A, dobra! A, Juen ma dadari sinama ua. Boże, stary! Co się tu wyprawia? <laughs> Latarka mi się skończyła!
<laughs> Dobra, zdupcyłem to, bo poszedłem na górę. Ty! Lag! Nie! Czemu? Co się dzieje? Nie mogę się ruszyć! Jest stream? Halo? Nie wierzę, że gra mnie wywaliła! Chyba za tyle latarek, ile dałem! No nie! No czemu? Chłop nie mógł mnie powalić! Strasznie Huntmaster w sumie polubiłem. Uuu, daddy. Ale swarciłem, ty to widziałeś? Że teraz wziąłem łapkę, Sacrificial Warda teraz wziąłem? Widziałeś to? No to widzę, że gramy na teamek. You smell that fish and swine? O, stare Borgo! Biegnij! Aj! Dobra, oni są ciężcy, już widzę. Po pierwszym chłopku już mogę stwierdzić. Save the best na endgame się przyda. Pies mi się zbugował. Dobra, idziemy na innych. Save the besta trochę nabić. Hejo? Mm, to ten Alucard może być taki trudny. Strasznie duży dystans trzyma. Rzadko który surf trzyma taki dystans przeogromny. Czy ten pies przeskoczył dwa okna? To jest niesamowite. Dobra, na jedynce Scorch. Dzięki. Dzięki. Nice, nice, ale save the best mam na siódemce, więc jest yy, w miarę jakiś tam jakiś profit.
Nice. Bardzo mocni są. Oj, to mi się nie podoba już. Skacz. No czemu? Mm, nie chcę cię. Ja pierdzielę, wszystko mi zepsułaś. Patrz, ją będzie sejwować teraz. Ja pierdolę, idź tą obsesją, proszę. O!
Good work. Extra chum for you, ah.
Ja pierdut. Zgubiłem ją, miałem pod nogami. Tu save może siąść. A nie. Kur... no nie wytrzymam, oni tak się dobrze chase'ują.
Loyal one.
No ja wiem, że endgame, ale na nich może być ciężko też.
You are a word.
No ale ten pies ostatnio nie działa zbyt dobrze, nie? <laughs> Teraz mi zasłonił trochę wizję. No kur... scam ten pies jest w chuj, nie? Ten pierwszy hit powinien, powinien wejść. D S tu siadł. Okej. Teraz to jestem rozdupcony w tej gierce akurat. Już nawet nie myślę, cały czas chase'a mam z kimś innym, to jest totalnie niepoprawne. Ściągnęli od razu. Unlucky.
Oj, oj. Tu nie mogę za bardzo dawać, muszę się oddalić. O, a fajnie by było już w ogóle iść pod hak. Tu. Ja myślałem, że to jest surf, stary! Ja się tak wystraszyłem. Nie no, endgame'ik jak zwykle prowadzony mega poprawnie, co? Nie będzie cztery K, jeden K to jest max, myślę. Dobra, tu siedzi. Siedzi. Cyk. trzy K? I wypier... mi stąd. Jest! Nie wierzę, stary! Niesamowity endgame to był. Przez całą grę mnie łoili jak chcieli. <laughs> Łoili w ogóle, jak ja słowa mówię. Dzięki za dziś. Pa!